Ej, k***wa! Czemu nie nagrywasz? Szybkie wyjaśnienie, czemu nie nagrywam. Halo, halo, z tej strony młody aspirant, kapitan Pompek. Witam się. Dzisiejsza gierka, w którą sobie zagramy, to będzie Prison Simulator. Oczywiście wersja demo jak na razie. Bardzo miła gierka, fajny symulator. Pooglądałem ją sobie trochę. Poczytałem sobie na ten temat. I ona wyjdzie gdzieś mniej więcej w tym roku. Prawdopodobnie marzec, kwiecień, jakoś tak. Ta gra powinna wyjść. I jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy ta gierka wyjdzie, polecam sobie pobrać wersję demo, zagrać sobie i dodać oczywiście do whitelisty. Bo jak dodacie do whitelisty, to wtedy na pocztę dostaniecie wlepy, utwory muzyczne i jeszcze parę innych rzeczy do tej gierki. Dobra, to lecimy z giereczką. Ty w kreatorze więźniów, tutaj możesz wybrać wygląd dla swoich pierwszych skazańców. Po prawej stronie znajduje się opcja... Dobra, dobra. Tam tak po prostu puszczę, bo już mniej więcej grałem sobie w to, więc wiem mniej więcej, o co w tym chodzi. To ja bym to sobie tutaj, możecie sobie to zastopować i oczywiście przeczytać. Czegoś nie wiecie. Dobra. To widzimy się, jak już sobie w sumie stworzę tych więźniów. Dobra, mamy już gotowych więźniów. To już tam ich sobie nazwałem i tak dalej. Zrobiłem ich wygląd. No i teraz tak. Początek, czyli kreator gangów, czyli jacy dani ludzie będą należeli do jakiego gangu. No i oczywiście my te gangi też musimy nazwać i wybrać ich ikony, no i oczywiście też więźniów, którzy będą do nich należeć. Na przykład, nie wiem, tutaj dajmy Boże, nie sroki, tylko dajmy obsrańce, bo w sumie tutaj mamy typowego polskiego gołębia, czyli tak zwanego obsrańca. Tutaj dajmy... O, tutaj dajmy małe fafiki. A tutaj dajmy ogólnie duże palce. Dobra. I tak mniej więcej nasze gangi się będą nazywały. Tutaj oczywiście to nie ma żadnego znaczenia, jakie osoby dodacie do gangu. Maksymalnie w takim gangu może być, mogą się W danym gangu musi być maksymalna liczba osób, czyli 5. My sobie teraz tak dodamy jeszcze o... Ja. I zawsze mnie to zastanawiało, czemu tak jest, bo ogólnie łączna liczba to jest 16 więźniów. I zawsze nam zostaje jedna osoba. Jedna osoba nam zawsze zostaje. I nie wiem, czemu tak jest. Czemu zawsze nam zostaje tylko jedna osoba. Dobra. Ja już mówię, ja już to sobie grałem i tak dalej. Mniej więcej giereczkę kojarzę. Więc sobie tam możecie zatrzymać i poczytać. Dobra, porozmawiajmy. <laughs> Najlepsze jest to, jak oni mówią. Tak. Dobra, czyli dziadek nie może czekać, czyli idziemy do dziadka. Tak zwanego. Witam cię, dziadku. Co i to wszystko? Dobra, zagrajmy tak agresywnie, że jednak mogę liczyć na coś więcej z tej roboty.
Dobra. Czyli mniej więcej tak. Będziemy się teraz zajmowali chłopakami w bloku D. W bloku B znaczy się. O. No tak. I jeszcze można sobie paski zdrowia uzupełniać przy użyciu automatów. No ale oczywiście, że żeby zdobyć jakiekolwiek jedzenie z tego automatu, jest nam potrzebne jedzonko. <clears throat> Znaczy, Boże, nie jedzonko, tylko pieniądze są nam potrzebne, żeby takie jedzonko sobie kupić. Dobra. Moje pierwsze zadanie jest sprowadzenie obecności. Dobra, dobra, dobra. Otwieramy drzwi. O, proszę, dobra. Dobra, czyli tutaj widać, że już nie jeden naczelnik był kropnięty. Dobra, dawaj mi tego. I teraz tak. Jest jeden. Co kurwa nie wychodzisz? Gdzie nie idziesz? Strajk głodowy? No widać, ty to w ogóle cały czas bierzesz udział w strajku. Dobra. No i masz farta. Dobra. Jest grube prosie. Panie, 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 jak się nie bawimy. Cię chyba pojebało. Wypierdalaj. No ty tak samo gruby. Grube prosie, wypierdalaj. Co ty se kurwa myślisz? Jesteś gruby, co możesz? Nie pojebało cię?
Kurwa, jeden z drugim. No i tak mniej więcej tutaj wygląda rozgrywka. 0, 1, 2, 3. Czwarty, piąty. Jest. Jest. Też jest. Też jest. Też jest. Też jest. Też jest. Następny. Patrz jak, co nie wychodzisz? Co źle czujesz? Dobra. Wtedy byliśmy niemili, to teraz dla niego będziemy mili. Dobra. Ten jest. Też jest. I ten też jest, dobra. Zbiórka gotowa. Szukanie bombek. Dobra, dobra. Teraz mamy czas wolny. Z tego, że mam sobie ten czas wolny, to pierwsze co zrobię, sobie zmniejszę trochę ustawienia w ogóle. Anti-aliasing bym sobie w ogóle włączył. Czemu ja tego nie mam na full screen? Czemu ja tego na full screenie nie miałem? Boże święty. No i teraz co innego, dobra. Dobra. Tylko, że bym sobie chciał wziąć rączki. Dobra, zobaczmy. Więc tak, pierwsze co, automat z jedzeniem. Ile mam? 100 dolców. Bogactwo niezmierne. Jedna paczka kosztuje 15 dolców. No to jest zdzierstwo. To jest oczywiście też do picia. 20 dolców! No to nie, no to jedna puszeczka wlatuje. Dobra. Boże. Jak się jadło? Wypij, zjedz i zjedz. No i mamy dzięki temu teraz full zdrowia. Dobra. Idziemy sobie na strzelnicę. Chyba działa już. Powinno działać. Nie, nie działa. Dobra, czyli jak na razie jeszcze to nie działa. Dobra, to pójdziemy sobie na siłkę. Bo zazwyczaj w sumie jak ja w to grałem... Czy grałem? No raz w to grałem. To ja zazwyczaj w sumie bardziej szedłem w kondychę. No to jednak kondycja też się przydaje. W ogóle, ej, patrzcie to jaka incepcja. Ma głowę? Nie ma głowy. Ma głowę? Znaczy nie ma głowy? Ma głowę. Nie ma? Ma. Nie ma? Ma. <laughs> Hehe, widać, że demo.
Dobra, wiem, jak to działa. Jedziemy. I teraz tak. Jak mniej więcej się podnosi ciężary? Trzeba używać numerycznej klawiatury, a czy strzałek. I robimy to po prostu prawo, lewo. Do cięcia i odpuszczamy. Jeszcze raz, odcięcie, puszczamy. I tak 12 razy. Mam nadzieję, że jak najszybciej wypuszczą tę grę. Bo nie powiem, fajna seryjka by z tego mogłoby wyjść. A nie powiem, chciałbym sobie w nią zagrać. Już taką pełną wersję, ona jest bardzo fajna. Że jak sama demówka. Kurwa, za szybko. Że jak sama demówka praktycznie tak mnie wciąga, to dopiero full wersja. Z czego to jeszcze w dodatku nie są te. Z czego to jeszcze w dodatku nie są pełne te. To jeszcze nie są... Jezus Maria, zapomniałem, co ja chciałem w ogóle powiedzieć. Co też to w ogóle jeszcze nie jest ten. Nie jest koniec, ponieważ tutaj z tego co pamiętam, to prawdopodobnie są 3 dni. Dobra. Podnosimy pudełko i teraz robimy sobie rutynowe przeszukanie paczek. To też jest bardzo fajne, ale mogliby to trochę ulepszyć. Dlatego mam nadzieję, że jak ta gierka wyjdzie w pełnej wersji, to oni to trochę ulepszą. Ponieważ na przykład takie sprawdzenie czekolady. Chyba była czekolada? Tak. Nie ten przycisk. No, to po prostu się od razu tak całe otwiera i na przykład jak są jakieś narkotyki schowane, może jak coś będzie, to wam pokażę. Tylko wpierw musi coś tu być. To po prostu na przykład to chowanie by mogłoby być lepsze, że po prostu jednak bardziej się rozejrzeć. Ostatnio jak grałem. Aha. Chyba to jest, coś jest jeszcze? Czy nic nie ma? Co najgorsze to to, że tutaj skoczyć sobie nie można, a tu jest takie średni dostęp do tego. Dobra, ta paczka jest czysta. Jest średni dostęp do tego i czasami to się nie buguje, tylko po prostu czasami jakaś dana rzecz jest schowana tak, że ona jest po prostu schowana tu w rogu i jest ciężko ją chwycić. Zwykła konserwa. No naprawdę nikt żadnej, kurwa, no chciałem pokazać. Chciałem widzom pokazać, jak tutaj wygląda mniej więcej narkotyki i w ogóle chowanie wszystkich więźniów. Różnych rzeczy. Na przykład marihuanę i te sprawy. A tego tutaj nigdzie nie ma. Najgorzej. No patrzcie to!
Zajebista okładka. Nigdzie nic nie ma. To jakieś suksy, tutaj jakieś tabletki na serce. No nic, jednak wam nie zaprezentuję tego tym razem. Wszystkie są czyste. No i dobra. No i mniej więcej teraz klasycznie to samo. Idziemy pompować kondycję. A właśnie, bo w sumie jeszcze tego nie próbowałem. O, są jeszcze jakieś w ogóle warunki zakładu. Dobra, pójdziemy w to. Dobra, tak dla bezpieczeństwa dychę wejdziemy. Czyli co? Ile mniej więcej podniosę? Na raz? A nie, to w jakim czasie? Czyli dobra, czyli muszę jak najszybciej 15 razy to podnieść. O Jezu, ja tu mam czas ograniczony, dobra. Nie, kurwa. Brakło. Dobra, siedzi. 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 No 23 sekundy, chyba zdążę. Powinienem zdążyć. I ostatni raz. No i siedzi. O, proszę bardzo. Wiem, że w taki sposób w ogóle sobie pieniążki jeszcze można zarabiać. Chyba dzięki temu powinienem... Tak, dzięki temu zarobiłem jeszcze 20 dolarów. No i fajnie. <clears throat> Dobra. Idź po więźniów do bloku więziennego. Czyli dobra, warsztat. O, tutaj koleżka ma jakieś zadanie. Dobra, pójdziemy w to.
I teraz tak. Licznik nam jest do tego potrzebny. Jeśli tak. Jego. Jego. Charakter neutralny. Łagodny jeszcze jeden. To jest agresywny. No dobra, weźmy jeszcze jednego agresywnego. No i w taki mniej więcej sposób można ich zazwyczaj zaprowadzić na warsztaty. I tak sobie śmieszne to, że to jest wersja demo i oni czasami się bugują w śmieszny sposób, jak idą. <clears throat> O, to jest Janusz. W ogóle, cześć Janusz. Co tam Janusz? Janusz to jest najstarszy ochroniarz na zakładzie. Albo nie, nie stop. Dobra, wstawać tu. Dobra, o, drzwi się same zamknęły. Dobra, wydanie narzędzi. To. Dobra, najagresywniejszemu dajmy może... Dajmy mu młotek. Łagodnemu damy pilniczek. Neutralnemu damy klucz płaski. Śrubokręt. No i dobra. I teraz mniej więcej przez ponad 2 minuty wyciągamy sobie pałkę. Stajemy mniej więcej w tym miejscu. W sensie ja tak ostatnio zrobiłem. Stajemy w tym miejscu, no i oczywiście w tym momencie puszczę wam lekkie przyspieszenie, bo to będzie trwało z 2 minuty. Ło w dupie! Znaczy w dupę. Pożar. Dobra. Kurwa, gdzie jest gaśnica? Panie!
W jaki on sposób to zrobił, to ja nie wiem. Jezu, jak głośno w ogóle. Fuck. Dobra, nie. Szybko. W jaki sposób się wzywało pomoc, jak on tam jest ranny, czy tam zemdlał? Zdarzenie, broń. Powitanie? Nie. O, tutaj. Przy zdarzeniach. Dobra, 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 czyli krótkofalówka. Gdzie ona jest? Tutaj jest. Dobra. Wezwaliśmy pomoc, oni go wzięli. Gaśnicę idziemy odłożyć sobie na miejsce. No i dobra, jeszcze mniej więcej przez taką minutę oni muszą sobie popracować. Dlatego widzimy się, kiedy skończą te grubasy robotę. Co jest? Andrzej wziął się, wyjebał. Jemu nikt nawet nic nie zrobił, on się sam zranił. Boże święty, co za łamagi. Ja nie wiem, co za łamagi dosłownie są w tym więzieniu. To jest dramat. Wzięliście, on se po prostu szlifował tą beleczkę do tego. Znaczy tą nogę do krzesła, czy tam do stołu. I on dosłownie, on się zranił. Kurwa, i się wypieprzył na ziemię. Czy ktoś to widział? No bo no nie powiem jednak. No to więzienie to jest chyba więzienie specjalnej troski. Dobra, zbiórka gałgany. Wyszło 5, wróciło 3. Dobra. Dobra, czyli pana Mateuszka będzie czas skontrolować, bo... O kurwa! <laughs> Nie ten przycisk. Pomylił mi się przycisk. Dobra. I proszę gruby. Dobra. Czyli czekaj, czyli Mateuszek i ten, oni będą...
O, cię proszę bardzo, co my tu mamy? Kontrabandę. Zabieramy to. Dobra, zaraz, czekaj. Respekt 38%. Czy ja mogę zaryzykować go o to poprosić, żeby on przymknął na to oko? No dobra, 10 dolców. No dobra. Masz 20, ja ten zapomnę. Więcej chcesz? 23. Ale ty gnój jesteś. Ale dobra, przynajmniej na tej jego kontrabandzie się odkuje. Jeszcze raz go przeszukajmy. Dobra, tu nic nie ma. A proszę bardzo. To zabezpieczymy. Co ty tu masz ciekawego? To... Dobra, zabieram ci to, bo jeszcze przytyjesz. Albo ci, kurwa, spaślak zabierze i padnie na zawał. Bo, nie wiem, za dużo wpierdzieli czy coś. Ja to was muszę pilnować. Tu, w tym więzieniu nie... A tamty gdzie spieprzył? No rusz dupę. Stop. I rusz dupę. Pa, myślał, że się nie skapnę. Widzieliście, jak chciał mnie ograć? A tu proszę bardzo, nie ze mną takie numery. Dobra. Z powrotem mnie tutaj. Zakończenie dnia. Dobra. To idziemy zakończyć nasz dzisiejszy dzionek. Gdzie to jest wejście? Drzwi. O, proszę bardzo. Jest i pan komendant.
Tak. Oj, proszę bardzo. Tutaj mamy doświadczenie, które dostaliśmy, pieniądze, któreśmy zarobili. Koszt zniszczeń jeszcze to jest jakiś w ogóle. <clears throat> Wypłata, łapówka, zakład. No, inne wydatki minus 73. Co my tu mamy? Szacunek więźniów 39. Ryzyko buntu o 60%. Ciekawe było, jakby bunt wybuchł. Szacunek strażników, no prawie 40%, czyli jest dobrze. Zarobiłem 162 dolary, więc jest dobrze. Dlatego, moi drodzy, jeżeli giereczka wam się spodobała i chcecie zobaczyć, jak naszemu kapitanowi Pompkowi pójdzie w kolejnym odcinku, to zostawcie tą łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby ten kanał chociaż się w jakiś sposób rozwijał, bo sami widzicie, cały czas jak na razie wszystko idzie w dół, więc no bez waszego wsparcia to ten kanał za długo się nie utrzyma. Jeżeli waszej aktywności nie będzie i waszego wsparcia, no to niestety ten kanał się za długo nie utrzyma. Dlatego, moi drodzy, pamiętajcie o tej łapce w górę, bo to was nic nie kosztuje. Tak samo jak ten subik i oglądanie po prostu tego i komentowanie tych wszystkich moich filmów, które dla was robię i się staram w jakiś sposób. No, dlatego trzymajcie się i na razie.